Drugi argument trochę może śmieszny, ale to i śmieszne rzeczy też mają swoje znaczenie. Narodził się podczas tak incydentu w Gdańsku. Mianowicie tam był pogrzeb Inki i Zagończyka. No i na ten pogrzeb tam przybyło mnóstwo ludzi, a między innymi przybył pan Mateusz Kijowski, filut na utrzymaniu żony, pre, przewodniczący Komitetowi Obrony Demokracji, w asyście swoich kilku kolaborantów, między innymi niejakiego pana Szumełdy. No i obecność pana Kijowskiego i tych kolaborantów została uznana przez pozostałych uczestników tej uroczystości za prowokację i zaczęto mu doradzać, żeby on jednak się stamtąd oddalił. Te sugestie czasami miały bardzo emocjonalny charakter, inne miały taki spokojniejszy, ale były też i emocjonalne bardzo sugestie, więc nawet policja poradziła panu Kijowskiemu, <laughs> że lepiej będzie dla niego, jak on się z tego miejsca oddali, bo może dalsze pozostawanie w tym miejscu może zagrozić jemu osobistemu bezpieczeństwu. I w końcu pan Kijowski posłuchał tych rozsądnych rad. Nie obyło się oczywiście bez męczeństwa. Tym razem męczeństwa doznał pan Szumełda, na dowód czego pokazywał paluszek zabandażowany, prawda, straszne męczeństwo. No i na tej podstawie, na podstawie tego, w następstwie tego incydentu, przypuszczam, że to mogło być też wkalkulowane. Otóż na podstawie tego incydentu Platforma Obywatelska skierowała do prokuratora generalnego wniosek o delegalizację obozu narodowo-radykalnego. Podobno tam działacze tego O N R u najbardziej emocjonalnie reagowali na obecność pana Mateusza Kijowskiego. Nie wiem, czy tak było, ale w każdym razie takie było uzasadnienie, że tam nawet wykonywali jakieś gesty faszystowskie i tak dalej. No, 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 nie spierajmy się o szczegóły, bo to nie jest istotne. Istotne jest to, że taki wniosek został do prokuratora generalnego złożony i z reakcji prokuratora generalnego wynika, że on nie zamierza tego wniosku uwzględnić i chyba o to właśnie chodziło. I chyba o to właśnie chodziło, bo argument, który, kolejny argument dostarczony Komisji Europejskiej będzie brzmiał, czy już brzmi tak: w Polsce faszyzm podnosi głowę. W Polsce, no, na dowód tego ten paluszek pana Szumełdy, męczeństwo pana Szumełdy będzie podniesione do rangi wydarzenia wiodącego. Faszyzm podnosi głowę, a rząd to toleruje albo nawet po cichu wspiera. Albo nawet po cichu wspiera. I właśnie Tego nam było trzeba i dlatego pan Kijowski pojawił się na pogrzebie, po to właśnie, żeby taką reakcję wywołać. Proszę Państwa, kolejna sprawa, kolejny front, jaki został otwarty, jest jeszcze bardziej groteskowy. Otóż zmobilizowani zostali również sodomici i gomoryci. Sodomici i gomoryci, no to nie jest nic dziwnego, w tych środowiskach tajne służby mają szczególne tam nasilenie agentury, no tam to środowisko jest naszpikowane konfidentami, tak jak wielkanocna baba rodzynkami. No i nic dziwnego, że jak popadł rozkaz, to natychmiast środowisko sodomitów i gomorytów, taka tamto organizacja Wiara i Tęcza, to są sodomici katolicy. Sodomici katolicy, który ma, którzy mają problem, jak tutaj, że tak powiem, te wszystkie akty strzeliste załatwiać po Bożemu, prawda? Bo to oni nie mogą tak zwyczajnie, tylko muszą po Bożemu, prawda, wszystko robić. No i to jest poważny problem teologiczny. W związku z tym, żeby jakoś znaleźć jakieś rozwiązanie, to razem z niektórymi środowiskami zawodowych katolików organizacje sodomickie uruchamiają taką ogólnopolską kampanię propagandową pod tytułem Znak Pokoju. Znak Pokoju będziemy, oczywiście to, ta, na plak, plakat został już odpowiednio przygotowany, tam sodomita ściska ręce jakiejś katoliczce, bo to widać, że kobieca ręka i męska. Trochę to jest niezgodne, że tak powiem, ze stanem faktycznym, no ale to artyści mają swoje, że tak powiem, fantazje, więc tutaj fantazjują, puszczają wodze fantazji. Jak się Państwo domyślacie, na podaniu ręki się nie skończy. Na podaniu ręki się nie skończy. To jest tylko wstęp do bliskich spotkań trzeciego stopnia, prawda, więc które już tam nie, nie wchodźmy w szczegóły, bo to za daleko byśmy może się posuwali, ale no jasne. I y, środowiska zawodowych katolików, to znaczy środowisko Tygodnika Powszechnego, Więzi i Znaku, natychmiast się przyłączyło do tego w podskokach. Y, o co chodzi? No chodzi o to, żeby do takiej zupełnie groteskowej wojny z sodomitami wciągnąć Kościół w Polsce, wciągnąć episkopat. I episkopat niestety się wciągnął. Mianowicie wydał deklarację, w której stwierdził, że katolicy nie powinni, nie powinni brać udziału w tej kampanii propagandowej, że to jest tam sprzeczne i tak dalej, i tak dalej.
Co się spotkało z odpowiedzią tej żywej cerkwi, która tam w tym, w tej, kamp- tej kampanii nie tylko że bierze udział, ale ją tam forsuje. Odpowiedź udzielona Konferencji Episkopatu Polski bardzo mi przypomina odpowiedź, jakiej udzielił w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku inflancki biskup Kossakowski. To był taki wybitny targowiczanin. No i w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku odbywał się w Grodnie Sejm Rozbiorowy, który miał zatwierdzić drugi rozbiór Polski. Problem polegał na tym, że targowiczanie wcześniej złożyli taką uroczystą przysięgę, że nie oddadzą ani cząsteczki polskiego terytorium. Już nie oddadzą ani cząsteczki polskiego terytorium. A tu trzeba było zatwierdzić traktat rozbiorowy. I biskup Kossakowski przekonywał ich, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, bo przecież nie chodzi o oddanie jakiejś cząsteczki, tylko ogromnych obszarów terytorium państwowego, więc nie łamią przysięgi, przeciwnie, postępują dokładnie zgodnie z literą, nie żadne cząsteczki oddają, tylko ogromne obszary. Więc tak mniej więcej wyglądało, tak ociekało obłudą identyczną i ociekała ta odpowiedź udzielona udzielona Konferencji Episkopatu Polski. Proszę Państwa, o co tu chodzi? Czy nie chodzi o sodomitów? Z punktu widzenia wywiadu wojskowego jestem przekonany, że oficerowie wywiadu wojskowego tych sodomitów traktują z pogardą, jako mięso armatnie. Tyle tylko, że no, mięsem armatnim trzeba się też posługiwać, tak jak to mówił Fryderyk drugi, król pruski, że można i nawet należy posługiwać się kanaliami, ale nie wolno się tylko z nimi spoufalać, a tak to w porządku. Więc nie chodzi o sodomitów, tylko chodzi o to, żeby wciągna, wciągając Kościół w Polsce do tej groteskowej wojny z sodomitami, pogłębić kryzys przywództwa w Polsce w, właśnie w momencie, kiedy będą wobec Polski podejmowane jakieś decyzje rozstrzygające. Proszę Państwa, skąd wiemy, że demokracja w jakimś państwie członkowskim jest zagrożona? No czyż trzeba nam lepszego dowodu niż ten wniosek o wystąpienie z Unii Europejskiej? Od razu widać, że tam z demokracją jest niedobrze.
A skąd się dowiemy, na podstawie czego zyskamy pewność, że już zagrożenia dla demokracji ustały? No stąd, że nowy rząd, który zostanie zainstalowany w następstwie zastosowania klauzuli solidarności, pierwszym krokiem, jaki uczyni, to będzie wycofanie tego wniosku. On wykonuje zadanie. On uczestniczy w pewnym interesie. A ten interes ma taką specyfikę, że trzeba narodowi polskiemu przyprawić odrażający wizerunek narodu morderców.